Nie znamy się? I co z tego? Docenim, uwierz mi, każdego z nas. Nie ma znaczenia, czy jesteś starsza, czy młodsza. Niech ten wiersz da ci radość. Życzę, aby wszystko się ułożyło. Udane były twoje wszystkie drogi. Upragnione marzenie się spełniły, a wieczór czekał przyjemny przed nami. Ale w czymś jestem pewny, że jesteśmy podobni. W pewnych myślach, planach i sprawach. Jak fajnie jest w przestrzeni internetu powiedzieć kilka ciepłych, miłych słów. Niech w Twoim życiu będzie spokój i lato, harmonia i wieczna miłość. Niech nowy rok przyniesie radość w duszę każdego z nas i da siłę pokonać trudności.